Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy coś mega, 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 mega żałosnego, bo stworzymy pranki, ale nie takie zwykłe pranki, tylko bardzo...
To pranki pokroju Marcina Dubiela?
Jeszcze gorsze. Stary, musimy dojść do takiego poziomu żałosności pranków, żeby cringe wystrzelił poza skalę.
O Boże, to da się?
I najlepsze w tym będzie to, że pomimo tego, że pranki będą bardzo, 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 bardzo mega żałosne, my za każdym razem będziemy mówić: mordo, ale zajebisty prank!
Bez problemu!
Nie no, piona! Piona, mordo!
Piona, mordo, ale zajebiście, ale rozmiotło.
Ale sprankowaliśmy! Dobra. Wyobrażasz sobie poziom cringe'u, który będzie występować w tym filmie?
Stary, to będzie...
Nagle, ale słuchaj, słuchaj tego. Ktoś otwiera lodówkę, wypada jajko. On mówi: mordo, ale zajebisty prank!
Ale zajebiste, mordo! Dawaj żółwik, mordo! Ale jesteś kozak!
Musimy zrobić grubo, grubo, rozumiesz? Że my jesteśmy mega zadowoleni.
Cześć, a ty ile ja ważę?
Oj... Chyba za grubo, stary, <laughs> chyba za grubo. Dobra, jeżeli jesteście nowi, no to taki sam czerwony przycisk, jaki widzicie na moim paluszku, zostawcie tam na dole, a na mnie pozostaje nic innego, jak przeprowadzić naprawdę, naprawdę żałosne pranki i jestem mega ciekawy ich reakcji.
Stary, będą w szoku.
Jestem ciekawy ich reakcji, bo...
Stary, <laughs> będą w szoku.
Nie, ja myślę, że nie będą w szoku, bo będą bardziej zażenowani. Jestem po prostu ciekawy, jak bardzo zażenowani będą.
Stary, dawaj jeszcze raz, bo to chuj.
Co wyszło chujowo?
Znaczy w sensie to... <laughs> Słyszałem ten film.
Co?
Ja bym to nagrał jeszcze raz.
Co? <laughs> Wyszło zajebiście. Zapraszamy do oglądania. Stary, dobra, mam pomysł na pierwszego pranka. Naprawdę taki rewelacyjny. Znaczy, rewelacyjny pomysł. Pomysł jest beznadziejny, ale o to chodzi. <laughs> Zrobię chłopakom herbatę, posolę im ją zamiast posłodzić. I zobaczymy ich po prostu reakcję. Jest żałosny prank?
Stary, nie, proszę nie mogę wymyślić.
No to jest gówno, nie?
To jest żałosne strasznie.
No dobra, no to robimy to, co?
No to let's go.
Chłopaki, chcecie herbatę?
A cappuccino?
A cappuccino też ci mogę zrobić. A ty herbatkę?
Tu jest.
Nie piję herbatki, ale kawkę możesz mi zrobić.
Tu jest
Kawkę.
No.
cappuccino w tej szafce pierwszej. Nie w tej, nie w tej, tej tu.
Ja chciałem akurat herbatkę, ale mogę kawkę zrobić.
A ja ci pomogę, podam ci szklanki.
A co ty taki miły dzisiaj, że będziesz tutaj robił nam kawkę, herbatkę?
Poczekaj, pomogę.
A dzisiaj mam dobry humor, wiesz?
Właśnie to jest dziwne, bo zawsze ty mówisz, zrobicie mi herbatę, a teraz tutaj podejrzane to jest.
Oni oglądają film, stary. Ale dawaj od razu słowo. To jest cappuccino?
Nie wiem. Tu jest kawa, tu jest cappuccino. Proszę, trzeba zamieszać. By wyszła idealna kawa i idealne cappuccino.
Nagram ich z podwieczki.
Dlaczego jest cappuccino?
Dla mnie.
A proszę, trener.
Dzięki.
A dla ciebie czarna kawa, dokładnie.
Śmietankowe.
A co, stare odcinki oglądacie?
No z huraganem, jak go wtedy pokręciliście.
No, patrzę, jaki kiedyś byłem przystojny.
Jaki huragan był przystojny, jak miał brwi.
Minęło. Mnie wtedy tam obcinałeś, dlatego tak fajnie mi wszystko pasowało.
<laughs>
Serio?
No, no tak.
Ale ten kosmiczny uśmiech, nie? Dobrze. Zastępca tam.
Co ty mi dajesz?
Co?
Jasne.
A co moja też taka
Dobra?
Ale prank, mordo! Ale prank! To jest prank, mordo! To jest prank, the best prank! Ale mordo! Ale dałeś się wkręcić jak nieudacznik, stary! Jak nieudacznik dałeś się wkręcić! Dałeś się wkręcić jak lamus, stary! Jak lamus! Jak lamus, stary, dałeś się wkręcić! Jak lamus! Jak lamus! Jak lamus! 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 Ale bez prank ever! Bez prank, stary! Bez prank! Bez prank, stary! Woohoo! Stary, to chyba ich denerwuje.
Stary.
Ale ja sądziłem, że oni to oleją po prostu.
Adam chciał na ciebie wylać cały zbiornik, nie wiem, garnek oleju.
Oleju. Ale wiedział, żeby miał za dużo sprzątania. W każdym razie ja myślałem, że oni nie będą się denerwować.
Ale oni się wkurwili.
Ja myślałem, że to...
Może taki żałosny, może napij się kawy z solą.
No... Ogólnie widzowie, ten prank był mega żałosny. Ja się tam podkręcałem, że ble, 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 jak idiota. Oni, ich to denerwuje. Zauważyłeś to? Że ich to denerwuje?
Stary, no to teraz zróbmy coś jeszcze bardziej żałosnego.
Co?
Weźmy folię spożywczą, zaczęjmy na sedes i poczekajmy, aż ktoś pójdzie się wysikać i nasika na podłogę.
No.
I wlecimy i ale to było mocne. To będzie żałosne.
Jakbym teoretycznie, bez przestań chwilę. Teoretycznie, no nie wiem, czy bym to zauważył. Zauważyłbym to. Myślisz, że tego nie zauważy?
Zależy. Jeśli będzie wpatrzony w telefon, ja czasami jak sikam, to patrzę w telefon i obsikuję wszystko dookoła.
Ale ten kibel jest w ogóle brudny, nie?
Stary, no to jest łazienka Huberta, no weź nagraj, pokaż w ogóle, jak jest brudasną. Fu.
Nie no, przesada. Dobra, to co?
Dobra, starczy.
Myślisz? A ten prank jest naprawdę żałosny, nie? Czekaj, widać czy nie? Jak to się zrobi tak, w ten sposób, nie jest aż tak widoczny.
Teraz ktoś by zrobił kupę, stary.
<laughs>
<laughs> Stary leżącego.
Szczerze? Jakbym był za... Nie zwróciłbym na to uwagi. Po prostu... Nie no, zwróciłbym. Nie wiem, stary.
Ale nie każdy podnosi deskę przy sikaniu. On nie podnosi, przecież już widziałeś, to była żółta.
Nie, myślisz, że nie podnosi?
No on nie podnosi. On siada, bo kiedyś chodzę, a on sika. Siada i sika.
Nigdy, no pieprzysz głupotę, na pewno srało.
No przysięgam ci, no.
Gangsterzy! Jebani debile! A, macie, macie, chcieliście to macie, no. Sami chcecie. O! O, tak, proszę bardzo. Tak jak chcieliście, tak macie. I tak będziecie to sprzątać. Debile. Głupie to.
It's a prank! It's a prank! It's a prank! Czemu ty tak jesteś szczany?
No i prank, i prank, i prank.
Ale to twój To twój kibel!
Ale na co ty liczysz?
To twój kibel, debilu!
Zobacz, co tu się dzieje, stary. Lawina! Człowieku, lawina.
To twój kibel!
Masz, it's a prank. To są właśnie twoje pranki.
Ale to twój kibel!
Proszę, masz.
Ale to twój kibel, debilu!
Nie.
To jest twój kibel! <laughs> Naszał we własnym kiblu! Ej, it's a fucking prank! Jesteś tak głupi! On naszczał tam, czaisz? Zaszczał cały kibel.
Naprawdę. Wy to zrobiliście specjalnie i teraz wiecie, kto będzie musiał to posprzątać. Wiecie kto? Wiola. Przez was.
Fu, straszna scena.
No i możecie krzyknąć, że Puszek się zeszczał, bo inaczej nie posprząta tego. Krzyknijcie, że Puszek, bo Puszek się zeszczał.
Do kibla.
No tak. A co, wy to chcecie sprzątać?
Ja tego nie będę sprzątać.
Ja tego nie dotknę.
Ale stary, to nie jest mój kibel. <laughs>
No na pranki wam się zebrało.
It's a fucking prank!
Na mnie?
Na tobie też, bo a to macie wspólny.
Ja pójdę sprzątać.
<laughs>
Jak będę zaraz kazać, to pójdę i do wanny nasikam. O! To będzie dopiero prank.
It's a prank, bro!
It's a prank na tobie! Drugi już. <laughs> Mamy cię!
Best brothers, I like you!
Mamy cię! Ja mam zajebisty kolejny plan. Też żenujący.
Jaki?
Skoro są już te siki. Dawaj, weźmiemy huragana, dawaj.
To ktoś musi to posprzątać.
I powiemy, że to sok się rozlał. On w to uwierzy.
<laughs> Poczekaj.
Huragan!
O fu, jak to śmierdzi.
Huragan!
Patrz, jakie żółte, fu.
Patrz, tutaj mamy sok. Powiemy, że to sok się rozlał. Specjalnie zrobiłem, patrz. Zobacz, co zrobiłem specjalnie.
Weź daj jeszcze trochę soku. Fu.
Powiemy, że to sok.
Fu.
Huragan, chodź!
Huragan, chodź, nagrywamy!
No chodź, sok się rozlał!
Huragan, chodź! Szybko!
Szybko to się kurwa dzieci robi. Chodź, huragan, proszę cię!
Huragan!
Zaraz, kurwa! Ja powiem, że nagrywaliśmy pranka i tak naprawdę Hubert wziął butelkę i nasikał butelką.
A Hubert na serio nasikał.
A Hubert na serio nasikał. Widzieliście, że nie miał butelki, że nie mógł tego zrobić, to nie jest ustawione. Także Hubert tutaj naprawdę nasikał i to są siki. Także...
On jest zwierzęciem.
A to już jest serio prank. No, mocno.
Huragan, szybko! Czasu nie ma.
Huragan, chodź. Słuchaj, nagrywaliśmy scenę, że niby Hubert się zesikał w gacie, znaczy, że niby się zesikał tutaj. Nagrywaliśmy scenę, że wiesz, że niby się zesikał i jest dlatego mokre, nie? Posprzątasz? Pierdolę. Posprzątaj, proszę. Kurwa. Uuu, huragan, it's a fucking prank! To jest prank, tam naprawdę było na stole! Ten pranka! Nie dam,
Nie, nie, nie na mnie, nie na mnie, nie na mnie, nie na mnie! Huragan!
Nie, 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 nie!
Adam, otwórz, błagam, Adam! Nie, nie, nie! Huragan, przysięgam, przysięgam, dotknij mnie!
Wypadł mi. Wypadł mi stąd. Raz!
Nie, huragan, idę. Nie dotykaj mnie!
Wypadł mi stąd.
Ale to nie jest śmieszne.
No nie jest śmieszne, cała kamera jest w szczochach, ja muszę to wyczyścić.
A moje spodnie! On ma spodnie w sikach, fu.
On zrobił na nas pranka, czaisz?
To nas prankował.
Znaczy inaczej, on nas nie sprankował, sam siebie też sprankował, ale dobra. Obrzydlistwo, ja muszę wyczyścić kamerę. Fu.
Fu.
Ale na nim, przysięgam ci, że odegram się i zrobimy więcej.
Trzeba zrobić coś grubego.
Więcej zrobimy pranków na nim. Kto jeszcze nie był prankowany? Wiolka jeszcze nie była prankowana. Wymyśl, jak Wiolkę sprankować. Tak żałośnie.
Możemy nasikać w pokoju na podłodze i powiem, że to puszek.
Zajebiste. Zajebiste. Ona zawsze myśli, że ten... Ja nasikam sobie do szklanki.
A ja nasrał.
Nie, tego już nie uwierzę, stary. Jakbyś nasrał, to ja nasikam do szklanki, wyleję jej i powiem, że Puszek znowu się zesikał.
<laughs>
I widzieliśmy obydwoje.
Słuchaj, pójdźmy do jej pokoju, weźmy puszka, wleję szklankę, położymy puszkę i tam Wiola, puszek się zesikał, on akurat będzie wychodził z pokoju.
No.
Będzie myślała, że to on.
Dobra, nie, ja zawołam, że tam twój pies się zesikał.
I tam jest swój pies.
I się zesikał.
Dokładnie.
Stary, wszystko mamy. Tutaj chyba już się zeszczał ten pies.
<laughs> Nie, to jest woda wylana po prostu.
To jest woda?
To on musi gdzieś tutaj jebnąć, gdzie jest sucho.
Dobra, w każdym razie powiemy, że się zeszczał, wszędzie naszczał ten pies. Tylko jest jeden problem mały, mi się nie chce szczać.
To ja może się wylać.
Czekaj. To masz, proszę bardzo, idź się wysikać. Serio to zrobimy Wiolce? Tak? Tak, Puszek? Zrobimy to Wiolce? Tak? Tak, Pusiu? Tak, niegrzeczny piesek się zesikał? I co?
Proszę.
Fu, dobra, wylewaj. No ale bliżej, bliżej, bliżej ziemi. No przecież tak pies nie jeszcze.
Fu. Dobra, starczy.
Dobra, więcej, więcej naszczał.
Ty ten pies zacznie to pić zaraz, fu.
Dobra, wezmę tego psa, on zacznie to pić bez kitu. Dobra, idź po Wiolkę. Albo dobra, razem pójdziemy, poczekaj. Zamknę tego psa tutaj. Mam nadzieję, że on nie zacznie tego pić. Pa, on chce to wypić. Te obrzydliwy jak Wiola.
Fu.
Dobra, weź go na ręce i zawołaj Wiolkę, zawołaj Wiolkę.
Wiola!
Wiola, znowu pies naszczał! Boże, wchodzę w to cały czas! Znowu twój pies naszczał! Ja jakoś swojego umiem dopilnować. Chyba po właścicielce ma.
Ale że co?
No w garażu naszczał.
Dlaczego go tam zamykasz?
Nie zamknąłem go!
Obiecałeś mi, że z nim pójdziesz na spacer. Dobrze, no to sprzątam, no Boże, przecież. Ale aż tak dużo?
No widzisz, jeszcze się gryzie z moim. No posprzątaj to.
No już sprzątam, no Boże. Ale tak.
Tak gołymi rękoma to sprzątasz?
Myślisz, że no zawsze tak robię, tak? Bo, a po tobie ile razy sprzątałam?
W sensie?
Nic, nic.
Co? Ja o czymś nie wiem?
Ty dużo rzeczy nie wiesz.
A tak gołymi rękoma normalnie sprzątasz?
No tak, co ty z tym chcesz?
Ej, to fucking prank! <laughs> To on nastał!
Najlepszy prank piąteczka! Najlepszy prank ever!
Uważaj, bo ona cię w tym walnie, ona cię w tym walnie, stary. Jak się czujesz, Wiolka? Że sprzątałeś szczochy po barberze?
Jak się czujesz? Jak się czujesz z tym, że sprzątałeś szczochy po barberze? No jak się czujesz? O kurde, jesteś obrzydliwa.
A jak się czujesz dostając tym? No?
Kurde, ja tu sprzątałem, co tu się dzieje? Ona rzuca szczochami barbera.
Ale słuchaj, bo to jest woda i on kazał mi to rzucić, żeby cię...
Szczochami barbera. Fu! Oh, disgusting. Obrzydlistwo. Słuchaj, mam zajebisty pomysł na prank, ale to jest już taki naprawdę dobry prank będzie.
Jaki?
Słuchaj, bierzemy dwa garbusy i mówimy, że jedziemy na zakupy, że musimy duże zakupy zrobić na kolejny tydzień do Biedronki, żeby pojechali nam pomóc.
Mhm.
Mówimy w międzyczasie, że psuje się jedno auto. Ja udam, że zepsuło mi się auto. Rozumiesz, o co chodzi? I mówimy, że idziemy do twojego auta.
Mhm.
Ty w międzyczasie, oni przejdą do twojego auta, już powiesz, że ruszamy, wyciągniesz kluczyki, przejdziesz do mojego auta, odpalimy moje auto i odjedziemy.
Nie, to zróbmy inaczej. Powiem, że twoje się zepsuło i pojedziemy moim, bo nie chcę ustawiać ich w moim aucie, bo nie wiem, co zrobią.
Jak? Myślisz, że rozwalam ci auto?
No, możliwe. Bo nie wszystkiego bym się spodziewał.
Nie rozwalam, stary.
Nie, no odjeżdżamy moim. Stawiamy ich w twoim aucie bez kluczyków.
No dobra, mogę się na to zgodzić. Ja wiem, że nie rozwalam auta, bez przesady.
Dobra, ja wolę nie ryzykować. <laughs>
No dobrze, czyli co? Twoje auto się psuje.
Moje auto się psuje, oni wychodzą, idą do twojego i ty wbierasz do mojego i odjeżdżamy, rura.
Okej. Słuchajcie, trzeba zrobić zakupy, tak żeby będziecie potrzebni. W piątkę najlepiej pojedziemy.
No w końcu! Mówiłam ci, że trzeba zrobić, a ty nie, nie, nie.
Zakupy, to chyba jakieś porządne zakupy, jak musimy w piątkę.
No porządne, bo na tydzień cały.
No to tak z 3-4 koła.
Albo na 2 tygodnie.
Bo to się przepłacisz.
Ile?
To 5000.
To na dwa auta jedziemy? Na dwa auta.
Lecimy na dwa auta.
<clears throat> No tak.
No dobra, to no, co, ubierajcie się i
Jeden
Szczerze?
lecimy.
To wydasz ostro.
Szczerze? Myślę, że tak.
Nie kradnij mi słów, bo zaraz dostaniesz dziób.
Szczerze, ja też tak sądzę.
Moim zdaniem i tak lepiej jest kupić na tydzień i później kupić znowu na tydzień, bo to się marnuje.
Dobra, dawaj. No ale to i tak na dwa auta.
No tak, bo to będzie dużo zakupów, a będzie mało.
Zresztą nie będziemy się cisnąć w piątkę, nie?
To co? Ja jednym jadę?
Nie, ty nie jedziesz, oddawaj kluczyk. Coś nie tak z autem jest.
No właśnie czuję. A co to znaczy ta kontrolka?
Wiesz co, nie wiem. To jest chyba brak ciśnienia w oponach, ale to nie o opony chodzi.
Jak ty...
Tu się coś innego psuje.
A to, że nie masz napompowanych opon, czy co?
Nie wiem, zatankowany jest zatankowany, takiej mocy nie miał. Nie, chyba coś jest nie tak.
Ale co, nie możesz jechać? Nie możesz więcej gazu dać?
No nie, no zatrzymuje się. Nie widzisz?
No widzę.
Co jest 5?
No nie pierdziel! Jaja sobie ze mnie robisz.
No nie widzisz, nie chcesz odpalić. Co jest?
Jaja sobie robisz.
Ej, problem mamy. Auto się zepsuło.
Jak to auto się zepsuło?
No normalnie, chodźcie. Auto się popsuło, słyszycie?
Czemu? Auto się popsuło.
A czemu ja mam wiedzieć, czemu auto się popsuło?
No bo to jest twoje auto.
Adam, weź luknij.
A co, jestem mechanikiem? Stary się nie znam, a co ci się wyświetliło?
No jakieś kontrolka, coś tam z oponami podobno.
No jaka kontrolka?
Jak z oponami by ci auto zatrzymało.
No tak.
Co jest?
Co? I co?
Ale jak coś się przestało, nie wiem, poczułeś po prostu jakieś trzęsienie czy coś?
No, nagle zaczął czepać, weź luknij, no. Jedź, stary, jedź, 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 jedź. Nie mają kluczy. <laughs> Dobra, zadzwoń do nich.
It's a prank!
Zadzwoń do nich. Ale muszą być wkurwieni teraz.
Poczekaj, spierdolę Dobra.
Stary, to jest szczere pole, nie? Oni do domu mają 30 minut.
Poczekaj, odjadę trochę, odjadę. Nie mogę do nich dzwonić.
Dobra, wystarczy. Wystarczy. Dzwoń.
O, dzwoni Adam. It's a prank, bro! It's a prank! To jest prank!
I ten prank, ale wyszło mi mordą!
Ale zajebisty prank!
<laughs>
<laughs>
Co?
Zostawiliście klucze w aucie, zajebisty prank, dzięki za auto. Nara, frajerzy.
Nie, nie mają klucze tutaj, stary. Nie zostawiłem, ale muszą być wkurwieni. Dobra, rozłącz się.
Zostawiliście klucze, nic się nie zepsuło, tak naprawdę działa. Nara.
Nara.
Rozłącz.
Masz klucze?
Oczywiście, że mam. Stary, ja jestem pewny, bo klucze są tutaj.
Bro.
Więc no niemożliwe, on cię podpuszcza, żebyś ten...
<laughs>
Ja nie wiem, dlaczego to zrobił, nie wiem, dlaczego cię próbuje podpuścić. Poczekajmy, zaraz zadzwonią, no stary, no. Co, nie wierzysz mi?
Wiesz, że stary, no przecież widzę klucze, no kurde.
No ale mogłyby być dwie pary.
Przecież ty masz tylko jedną parę, mówiłeś.
No tak.
Też mam tylko jedną parę.
No i co, nie zadzwonią.
O!
Dzwoni? Kto dzwoni?
Halo?
Czemu wy odjechaliście?
No bez klucze macie!
Przecież mówiliście, że klucze macie. Przecież mówiliście, że klucze macie.
No bo mamy klucze.
No to przyjedźcie, jak macie klucze.
To czemu się życie, czemu odjechaliśmy?
No dobra, no to wyjeżdżamy, patrz, słyszysz, jak auto chodzi? Pa. Słyszysz?
Chuj ci chodzi.
A o chuj wam chodzi, mówicie, że klucze mamy.
It's a prank, bro! <laughs> Nara! Nara, frajerzy!
Auto normalnie chodzi i dzwonią, i się prują.
<laughs>
Ale oni są... Dobra, zaraz zadzwonią znowu, no przecież ja ci to gwarantuję. Czemu oni nie chcą dzwonić?
Nie wiem, stary, no kurde, nie dzwonią, chyba są wściekli. Tam może z buta idą.
Myślisz?
Czemu mi wycieraczki chodzą?
Wyłącz te wycieraczki, Jezu.
Dobra, wyłączyłem, mnie denerwowały już.
<sighs>
Zadzwonią czy nie ty? A mamy po nich się wracać czy nie?
No właśnie nie wiem, stary. No nie, jak nie dzwonią, to jedźmy po prostu stąd.
Ale mi się nie zostawił z...
Dobra, jedź, stary. Jedź, jeżeli nie chcą, to nie jest moja sprawa. Mieliśmy się po nich cofnąć i powiedzieć, że...
O!
Dzwoni?
Halo?
Czy ty możesz kurwa się wrócić? To nie jest śmieszne. Zaraz ci sama rozpierdolę ten samochód.
<laughs> Dlatego ich nie chciałem zostawić w moim aucie.
Co tu jest śmiesznego?
Ale wam się na pranki zebrało, naprawdę. Widzę, że tutaj YouTubera się bawicie, co?
No zajebiste pranki.
Zajebisty praw najlepszy! <laughs> Frajerzy!
Tego pranka na mnie.
Uwielbiam.
Was dorwę w twoje ręce.
Dobra, huragan, biegnij do nich, bo oni są pewnie gdzieś blisko.
Dobra.
Huragan biegnie!
On biegnie do was.
Ty, co robimy?
Myślisz, że biegnie? No nie pierdol, że biegnie. Myślisz, że tu przybiegnie? Dobra, weź zablokuj drzwi. Dawaj, to jeszcze będzie śmieszniej, jak będzie biec. Tylko obróć auto, obróć auto, stary. Stary, mi się wydaje, że on biegnie. Dobra, cofaj, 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 cofaj. Nie, nie, kurwa, stój. Dobra, stój, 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 może go nagram.
Dobra.
Nie wiem, czy go widać będzie. Czekaj. Weź, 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 biegnie? Biegnie, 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 jedź, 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 jedź. Jedź szybciej!
Szybciej, szybciej, kurwa, szybciej! O ja pierdolę, stary! Ja pierdolę! Stój, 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 stój.
I znowu?
Nie, myślisz, że będzie biec? Myślisz, że będzie biec?
No zobacz, zobacz, biednie czy nie?
Nie, już kawałek kurwa odjechałeś, stary.
No zobacz.
A weź długie, tymi zaświeć, czerwonymi, czerwonymi zaświeć, zaświeć czerwonymi. Stój, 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 bo nie widzę. Biegnie czy nie?
Nie widzę go.
Biegnie, biegnie, stary. Biegnie, czekaj, stój, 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 weź się poświeć, poświeć, poświeć. Jedź, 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 stary, jedź! <laughs> Stój, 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 bo na zakręcie wypadniesz. <laughs> Jedź sam prank, debil! Jeszcze raz, tam jest tak głupi, że on pobiegnie za nami. Czekaj.
No ja pojadę.
Czekaj, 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 on pobiegnie. Weź światła, nie widzę, nie widzę światła. Stój, stój, stój. Światła, światła, światła. Tak, teraz widzę. Odpuścił chyba. Stój, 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 stój. A bo kurwa się wpierdolił. Huragan! Jesteś debilem!
Huragan!
Cicho, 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 bo nie słyszę. Co? Co mi się odechce? Stój, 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 stój. No chodź! Chodź, chodź! <laughs> It's a prank! It's a fucking prank! Jedź, jedź, jedź!